Siemaneczko, dzisiaj pierwsze nagranie Aras Life in Poland. Yy, witamy na moim kanale. Jak jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj, zostaw łapeczkę dla motywacji i komentarz, jeśli ci się spodoba lub chcesz coś ocenić. Dobra, zaczynamy od tego mieszkanka czarno-białego, moi kochani. Tutaj już zakończamy temaciki. Tak. O, przepraszam. Przepraszam, mała kontuzja.
Rysiu w obiektywie?
O, poprawiłem wam obraz. Yy, teraz tak, tak moi kochani wyszło. Pełna profeska. Jak widzicie, jest wzorek, także nie będzie idealna linia, jest po prostu jak wzór leci, o. Yy, bo ci, co mówią, że jesteśmy niedokładni. Yy, jakby to powiedzieć. Kolanem, Marek, kolanem nakładałeś? Chyba oni. Ale nawet zac.
Piętą, piętą.
Piętą, piętą hamował, ale nawet zacnie to wyszło. Także biały montażyk dzisiaj poleciał. Moi kochani, jeszcze folia nie ściągnięta do końca. Eee, na sam koniec dosłownie, o, to są te czarne listy były ozdobne, co wam mówiłem. Może z tej strony będzie lepiej to widać.
Lustro.
Eee, tu jeszcze będzie szło lustro. Przy samej listwie jeszcze będzie szedł L E D. I tak samo z tej strony będzie L E D, jak widzicie, jeden kabelek, drugi. I to jest przedłużenie linii listwy, widzicie? Właśnie na takim efekcie mi zależało połączenia białego z czarnym. Yy, tu już idzie szafka. Także widzicie, tak to wygląda. O, przepraszam, rewizja się, się otworzyła przed chwilą, tutaj robiłem biały montaż. No co, podtynkowe, wiadomo o co chodzi. Deszczownica i tutaj leży ten ledzik kochany. Yy, od tej strony będzie rewizja. Tu schowana. Jeszcze musimy wyciąć jutro, tam będzie rewizja dziesięć na dziesięć. Do LEDów dwa zasilacze schowane. Ledzik jeszcze będzie tutaj leciał, nie? Także jutro sobie jeszcze zobaczycie wszystko po podłączeniu, jak to cyka i buczy. Dostaliśmy informację, yy, iż jeszcze przyjdą na to opaski. Troszkę bez sensu mówiłem inwestorowi, że troszkę chyba ktoś go w błąd wprowadził, mógł od razu kupić ościeżnice regulowane i by nie było problemu. My tutaj tak obrabialiśmy, a wyszło na to, że listwy idą. Cóż, trudno. E, dobra, także widzicie, tak to wygląda, moi kochani. Zabezpieczone wszystko, bo jutro już tylko zostały nam te listwy do założenia takiej firmy. E, na takie te będziemy sobie zakładać. E, tak to wygląda.
Do ściany ładnie się je wpina. To są zatrzaski. Yy, tu się ładnie zatrzaskuje. No dobrze. Jak to wygląda, beżowe ściany jest ta okienna, ta jest ładna, biała. Kontakty sobie już właściciel zakłada, my tego nie robimy. Yy, I lampy tak samo właściciel zakłada. Dlatego, moi kochani, ktoś się mnie pytał, czy zrobię ujęcia, yy, jak będzie stała kuchnia. Niestety nie, kuchnia stoi tu, kontakty, kuchnie. I w sumie wszystko robi już właściciel mieszkania po wprowadzeniu się, także mamy tylko listwy jeszcze dokończyć. No, praktycznie jutro wychodzimy stąd, yy, z małolatem sobie polecimy listwy. No, i kończymy te tematy tutaj. Także Mareczek już będzie na nowym mieszkanku. Yy, kładł instalację tam, gdzie była ściana wyrzucana. Yy, chłopaki teraz kończą, a ja... No co, kapitan schodzi ostatni ze statku, także ja sobie jadę teraz tam dokończać tą łazieneczkę, także za chwilę wam zrobię aktualizację z dalszego mojego dnia. Czy... A chłopaki już kończą. Dobra, lecimy, bo się rozgadałem. Także widzicie pełen obraz.
Nędzy i rozpaczy.
Nędzy i rozpaczy kunsztu budowlanego, wypłaciny takie były, wam mówię, ledwie daliśmy radę. Nie, Marek? Tak latałem cały, tak latałem, mało lat świeży, mówi, ja pierdzielę, w jaki przedział ja się wpierdzieliłem.
Ale filmy, <laughs> filmy na YouTube i, i wiedzieliśmy, co robić.
<laughs> Filmy na YouTube, oni tutaj dupką trzęsą, nic nie umią i tylko patrzą i ciągle z telefonami inne kanały podglądają. I tak, patrzy się robi, patrzy się robi. No. Jakoś idzie, ale dajemy radę pomału, moi kochani. Całuski dla was, dobra, lecimy. No i jestem, dotarłem tutaj, chłopaki mnie wyrzucili e, z narzędziami. E, no co, dopniemy sobie e, te oto, kurde, się zmęczyłem trochę, e, takie sobie powkręcamy. Tu chcę maksymalnie pójść jak najwyżej z tym kaloryferem. E, dotąd będzie zabudowa, będzie ścięte tak. Jak najbliżej chcę do, dosunąć kaloryfer do tej, żeby zyskać tutaj właśnie, bo tu ma i słupek szafkowy, zlew i na końcu ten umywalka i na końcu yy, pralka. Także maksymalnie chcę się dosunąć z kaloryferem, z grzejnikiem do tej rury, czyli zabudowa pójdzie maksymalnie przy rurze. Yy, tutaj sobie wywinę zaraz peksikiem, pyk, żeby po prostu yy, dać doprowadzenie. Odpływ to już może z tej strony lecieć sobie. Yy, tak wygląda już ta łazieneczka, zabudowa zrobiona, spiro połączone. Yy, no co, zabudowa, koryto zrobione. Yy, wylałem wczoraj Betonix. Tu narzuciłem zaprawą murarską. Tak jak mówiłem, że będzie murowane, także jest murowane, nie, nie tam jakieś pianowane byle czym. Także mocno solidnie yy, obsadzone, mocno solidnie obsadzone właśnie odpływy i rurki zatopione. Yy, no co, tu wszystko podlałem betonem i dzisiaj po zrobieniu zabudowy yy, rano bym chciał wylać tutaj posadzkę, żeby podeschła i I co? I zaczniemy tutaj działać chyba z płyteczkami. Sufit podwieszamy, zrobimy sobie na koniec, ponieważ chciałbym sobie od całych, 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 całych i jak mi wyjdzie, albo zaczy-, obliczymy sobie, zobaczymy jak wyjdzie tutaj posadzka, odmierzę, jak będziemy albo w tam, albo w tą, zobaczymy. Zobaczymy jak wyjdzie po wylaniu tutaj posadzki, ile centymetrów będę miał, yy, mniej więcej sobie policzę, yy, jak mi wyjdą płytki. I tak sobie tu, tutaj działamy. Dobra, żeby nie, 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 nie przedłużać, yy, za chwilę wam zrobię aktualizację, yy, co dokonałem przez tą chwilę. Jest godzina, już wam mówię, moi kochani, żebyście się nie zdziwili, że ten film będzie zapremierowany na jutro. Yy, Jest godzina osiemnasta. Także przystępujemy do działania. Lecimy. No tak, no i powiem wam tyle, że zmiana koncepcji, zmiana decyzji. E, tutaj chyba jednak będzie moja zmiana. E, i po prostu zrobimy zabudowę całą. E, pociągniemy sobie kaloryfer na tą ścianę. I polecimy sobie górą. I tu będzie kaloryfer na tej ścianie, tutaj nie będzie przeszkadzał. A tutaj ukaże się nam wtedy, już nie będzie szpe-, już nie będziemy przesuwać wszystkiego w tą stronę. Tu wtedy będzie wolna przestrzeń na lustro, praleczka, tu umywaleczka i wtedy swobodnie stanie sobie ten słupek trzydziestka. Już nie będzie trzeba tutaj tego wszystkiego manewrować, ściskać. Ładnie sobie tak stanie ten komplecik, a po prostu yy, tutaj i tak jest ściana, ponieważ tu stoi gebelit. Tak, no co, no tu nikomu nie, nie będzie przeszkadzał, tak sądzę, także tutaj go damy na tą ścianę. Tu będzie kabina prysznicowa, roletka. I tak chyba będzie najwłaściwsze rozwiązanie tej całej sytuacji. Zacząłem sobie, widzicie, peksika i zacząłem tak kombinować, mówię tutaj ten, przyniosłem sobie kalory, grzejnik, ten kaloryfer, ten mały, yy, wiecie, przepraszam, drabinkowy, ten grzejnik.
Szukałem słowa, już wiecie, jest wieczór, jestem troszkę zmęczony. Yy, drabinkowy yy, kaloryfer i przyłożyłem sobie tutaj to on praktycznie gdzieś dotąd mi sięgał, nie? Moi kochani, także jakby zabudowa szła tak jak teraz idzie ten peks i teraz kaloryfer, teraz tu trzydziestkę, teraz dosłownie ścisk by był tutaj kompletnie i, i, i co ewentualnie prostokątne yy, lustro by trzeba było dać, bo tu wszystko w ścisk by szło, tutaj praleczka. No taka moja decyzja, myśl, myślę, że słusznie, że inwestorzy będą zadowoleni z tego faktu, yy, ale powstał taki problem, że yy, na ten tutaj manewr, który chciałem zrobić wcześniej, co ustalałem z inwestorem, na ten manewr po prostu sobie dokupiłem za mało peksa szesnastki, bo wziąłem sobie pięć metrów i że idę teraz górą, to zabrakło, nie? I po prostu, żeby już nie tracić czasu, e, dzisiaj wyleję sobie posadzkę, którą i tak miałem tutaj wylewać. Także tutaj sobie wyleję posadzkę, a przejdziemy do sypialni. I ze względu na to, że chłopaki za bardzo nie tapetowali, a ja coś tam kiedyś liznęłem kładzenia tapety, także y, polecimy z tapetą na tą ścianę. Także y, tutaj będzie tylko detailing, y, to co się gdzieś tam obiło, coś się, że tak powiem, przykurzyło, także tu będzie detailing. Y, no i tyle, no i ja się skupię tu na wylaniu dzisiaj posadzki, zrobię tam. Jutro będę na Polonii. Yy, no co, wjedziemy sobie tutaj po sprzęt, kawkę wypić, pojedziemy na Polonię. Chłopaki będą kończyli czarno-białe mieszkanie, taki mam plan. Yy, tam już na zicher zamykamy, nie? Tam tylko listwy zostały przypodłogowe i oścież-, na ościeżnicę wstawić yy, opaski, nie? Tam troszkę źle było podpowiedziane inwestorowi wcześniej, ktoś tam źle mu podpowiedział i niepotrzebnie kupił. Dzisiaj mu tłumaczyłem, że niepotrzebnie kupił ościeżnice stałe, dziewięciocentymetrowe, a teraz dokłada, yy, yy, że tak powiem, dokłada sobie yy, obramóweczki, nie? Bez sensu, jak yy, przy regulowanych od razu są, nie? A tam i tak ściany były dokładane, także mogli sobie po regipsie dołożyć z jednej strony i normalnie wziąć regulowaną od dziesięć do dwunastu regulację. Nie trzeba było stałej dawać dziewiątki, nie? Mogliśmy, mogli sobie w tej garderobie, czy my później byśmy sobie zrobili w łazience, dołożyli dodatkowy regips i już by miał regulowaną z opaską, nie? No ale widzicie, tak to jest. Eee, co fachowiec to inaczej. Dobra, ja się zabieram do dzieła. Aktualizacja. Jak widzicie, dwa paski już leżą na ścianie. Tak to, taki wzór się układa. Także jeszcze jeden pasek i kawałek, jak widzicie, łączenie.
No nie wiem, podejdę bliżej. Tu jeszcze mokre od kleju, wiecie o co chodzi, się przykurzyło. Może widzicie. Precyzja. Precyzja jest, także jeszcze w miarę funkcjonuje. A jest godzina dwudziesta trzydzieści pięć. Także myślę, że do dziewiątej to wkleję. Spadam na chatę. Wgrać wam to, ustawię chyba premierę na rano, albo rano to szybko cyknę. I będziecie mieli to już od rana, yy, no, na kanale. No i co? Dobra, nie będę tego przedłużał. Wkleję jeszcze te półtora paska. Yy, dogram wam aktualizację, jak się zwijam. Yy, I zobaczymy, która godzina będzie. Tak sądzę, że koło dziewiątej yy, zakończą się pracę. Jeszcze szybki telefon z inwestorem na temat przeniesienia tego yy, grzejnika był. No wiecie, to nie moje mieszkanie, się zaśmiałem, że sam sobie przenoszę, ale tam jakaś chwila rozmowy była. Yy, no i tak to wygląda, nie? Także jest pół do dziewiątej, mam nadzieję, że te dwa paski teraz szybciutko pójdą. Te półtora paska, że tak powiem, i zakończymy ten dzień, nie? O dziewiątej. I rano dalsza kontynuacja zmagań i wypocin moich budowlanych, jak widzicie. <laughs> No. Cóż zrobić, takie życie trzeba teraz odrabiać, kurna paniusie, wiecie o co chodzi, trzeba odrabiać teraz. I jakby to powiedzieć, pech budowlańca. No nie, no jedną rolkę miałem, moi kochani. Eee, na ten ostatni pasek zabrakło. Przepraszam. Ach, no zobaczcie. Plus jeszcze wzór. No pół tapet, no pół, nie? Pół paska zostało. Yy, ty, tyle ścinek było, obcinałem. Ty, do wzoru wychodziło tylko przesunięcie tam dwadzieścia cztery centymetry przesunięcia było, nie? Do wzoru. Yy, akurat na tej ścianie. No i akurat zabrakło, no tak dotąd wymierzałem, to tak dotąd by było, no ki-, kiszka. No i widzicie, no i trzeba kupić teraz roleczkę tylko na to, nie? Chyba że coś jeszcze, y, może jakaś inspiracja inwestorów będzie i może jeszcze gdzieś, może ten słupek, może jakieś wyróżnienie, nie wiem, cokolwiek, nie wiem. Dobra, zobaczymy. Jest godzina, to już chwiluję na wieczór, yy, ósma pięćdziesiąt siedem, tak jak mówiłem, do dziewiątej godziny chciałem skończyć. Yy, moi kochani, powiedzmy szczerze, yy, Był odłożony, czekałem aż chwilę, wiecie, zwilgotnieje i dopiero go położyłem na ścianę. W tym czasie już bym miał do, docięty i wysmarowany drugi. I taka jest prawda, że w chwili, kiedy kładłem tego, kładę sobie już drugi pasek, tak? Jak położę ten, ten sobie już nawilgotnieje, że tak powiem, i kładę sobie następny pasek. Także y, jakieś dziesięć minut i powiedzmy, że ściana by była skończona. Także skończyłbym o po dziewiątej. Także w normie, tak sobie to założyłem na dzisiejszy dzień. No co, z rana kaweczka z chłopakami i będę na Polonii coś tam działał, nie? E, zobaczymy, chłopaki będą kończyli to mieszkanie czarno-białe, tam mi zostały listwy, już się nie będę powtarzał. E, także dziękuję, że ze mną jesteście. E, nocka na budowie, jak widzicie. Także lecimy na hawirkę. E, o, jeszcze wam pokażę. Posadzka sobie dosycha, jak widzicie, podkład yy, pod płytki, tam taki lej był, taki w dół, taki kosmicznie. Tyle kleju bym musiał walić, także wylałem taką szlichtę yy, i tak to właśnie wygląda. Yy, jak to sobie doschnie, no co, będę rano dzwonił do inwestorów, już nie będę ich męczył o tej godzinie, yy, że mi kawałek tapety zabrakło, bo by mi chyba odpalili łeb. Yy, dobra, także spadamy na Hawirę, lecę wrzucać, rano chyba będziecie mieli to do obejrzenia, mam nadzieję, nie? Yy, no co, jak dojadę, dobra, lecę.